O, tu jest. Zamknięte.
O, to se zjedli. Zbejtowali nas.
Chips mam jeszcze.
A pani wie może, czy ten kebab w ogóle działa? Bo kiedyś to...
Normalnie tak. Nie wiem, co się dzisiaj stało.
Kurczę, no niedziela, niby 11,
Nie zapowiadał.
Impreza była.
22.
<laughs>
Możliwe.
Ogólnie duże są jakieś kolejki do tego kebabu? Chcieliśmy właśnie go nagrać.
Aha. Jest dobry, to mogę powiedzieć.
Aha.
To ja wiem, bo myśmy zamawiamy go czasami. Ja chciałem, nigdy nie byłem tu w lokalu na miejscu. On jest taki inny, bo orientalny.
Tak.
Tak, nie ma. Idziemy dalej. Jeszcze zjemy sobie po lodziku. Trzeba będzie wrócić innym razem, nie?
Ale to przykre, przykre.
Ale pani już zarekomendowała.
Taki głodny byłem i nadal jestem. <laughs>
Jest za 10 13, a jeszcze śniadania nie jedliśmy. Znajduję się przed Bejt El Falafel, miejscem, który serwuje kebaby, falafele. Niestety oszukali nas. Mieliśmy zjeść kebaba na śniadanko, ale zostały nam lody z pobliskiej budki. Niestety zamknięta jest knajpa, niby otwarte w niedzielę, ale dzisiaj nas nie uraczą kebabem. Ja wziąłem dzisiaj nie lody, tylko sorbety. Jedna kulka kosztowała ile? 6 zł? 6 zł.
6 zł za kulkę, tak.
Powiem tak, jeżeli chodzi o sorbet mango marakuję mam i drugi to jest truskawka. Ta truskawka jest... Nie ma jakoś takiego super smaku. Nie czuć tak aż bardzo prawdziwej truskawki, ale mango marakuja muszę przyznać, że jest niezłe.
No.
Więc nie chcieli nam dać tutaj kebaba, to idziemy do konkurencji. Nie wiem, jeszcze chyba do Karima pójdziemy.
Bo myjnia.
Kebab u Karima 4,9, 1300 opinii. Idziemy sprawdzić, czy faktycznie na tyle zasługują. Powiem tak, jak u Karima będzie zamknięte, to będę bardzo, bardzo zły. Właśnie widzę, że otwarcie poniedziałek 9.
Jest godzina 13.
Niedziela zamknięte. Niedziela zamknięte.
Ojej.
Nie chcą nas nakarmić. To trzeba szukać innego miejsca, więc pewnie wylądujemy w Ankarze. Albo Ankara, albo lecimy do tamtego.
Na bokserskiej.
No to na bokserskiej, no.
Na boksersko idziemy. To jest taki kebab, gdzie masz w środku normalnie... To jest kebab ze sklepem w środku. Możesz kupić chyba orientalne przyprawy. Nie jestem pewien, zobaczymy na miejscu. Ale wyglądało to na Google'u bardzo ciekawie.
Sprawdzimy to.
Zaraz sprawdzę, czy jest otwarty.
Chyba cały czas ekran był.
Miejsce nazywa się, o którym mówiłem przed chwilą, Alanya Doner Kebab i jest zamknięte.
No i ja.
Dobra, czyli idziemy do Ankary.
Nie mamy szczęścia w niedzielę. Jest. Mamy go.
Jest i kepsik. Powiem szczerze, że nie jest za duży.
Mamy?
Tak, ale fajna jest pita. Bo to jest... Mamy tutaj pitę, a nie tortillę, więc to już jest od razu plus. No dobra. Więc co my tu mamy? Wzięliśmy kebaba mieszanego, mieszany sos i mieszane mięso, więc taki standardzik. W środku widzę jest ogórek i to chyba jest kapusta pekińska. Nie jestem...
Bolesław może.
Albo kolesław, to jest taki kolesław. I ogórek. No i mięso mieszane. Widać, to mięso wygląda całkiem ok i jest go sporo. No ale sam kebab nie jest jakiś wielki. Zacząłem od tej strony sałatkowej.
I od mięsa. Bardzo lubię to mięso. Dobre jest.
Sałatka jest spoko. Powiem tak. To od razu pierwsze rzuca się w oczy albo na kubki smakowe. To mięso jest słone. Dosyć mocno słone jest to mięso. Nie masz takiego wrażenia? Ale jest całkiem dobre. To nie wygląda... To jest chyba taka kula mocy, ale lepszego sortu, tak mi się wydaje, bo nie jestem przekonany, żeby to było mięso robione przez nich.
Takie delikatne jest to mięso takie.
Chociaż ten kurczak mógłby być przez nich robiony. Więc w sumie nie wiem.
Mi smakuje bardzo.
Mięso jest naprawdę, nie wiem, jest smaczne. I wyczuwam tutaj Co jest ciekawe, na pewno jest pokropione sokiem z cytryny. Bo czuję, wyczuwam ten sok z cytryny na mięsie. Właśnie. Nie wiem, czy to mięso jest, czy to z tej sałatki, ale podejrzewam, że przed zawinięciem pan, który przygotowuje kebaba, po prostu sokiem z cytryny jeszcze
Pokrapia.
pokrapia, naprawdę, bo czuć tą cytrynę i tak odświeża kanapkę. Całkiem dobra kanapka. Już kończę tego kebaba, miał być sos mieszany, ale powiem szczerze, chyba jest łagodny, bo nie wyczuwam tutaj ani trochę ostrości, więc podejrzewam, że jakaś pomyłka zaszła. Ale nie przeszkadza mi, mięso jest dobre, więc przynajmniej ostry nie zabija jego smaku.
To nie jest mój pierwszy raz. Jem tutaj już pewnie jakiś tam 30 raz, ale zawsze to mięso jest smaczne. Polecam ten kebab.
Szczerze, taki kebab naprawdę taki siódemeczka, myślę, że spokojnie.
Dam ósemkę.
Spokojnie siódemeczka. Wiadomo, nie jest to kraftowy kebab jak w Piri Piri, ale naprawdę bardzo dobry. Chociaż cena zapłaciliśmy 24 zł.
Nie jest mała. Znaczy, no nie wiem.
A to był rozmiar XL, nie ten największy, bo jest jeszcze XXL, który kosztował 28. My wzięliśmy trochę mniejszy, bo jeszcze będziemy szli w jedno miejsce. I powiem szczerze, że do 24 za taką to jest chyba sporo dosyć. Ale jest dobry. Dobry jest kebab, więc wpadajcie. To jest ulica, jaka to jest?
Cybernetyki.
Ankara na Cybernetyki. Przychodź, a tu jest przynajmniej dali nam, głodnym wędrowcom, jeść. Przeżyliśmy, pojedzone, można iść dalej, szukać kolejnego kebaba. Idziemy w kolejne miejsce.